Cześć wszystkim, tutaj Pixi. Wczoraj uzyskaliśmy kilka nowych informacji dotyczących GTA V. Mianowicie wiemy już, jakie edycje gry ukażą się na rynku oraz dostaliśmy mały strzępek mapy całej gry. Dlatego też może przejdę od razu do konkretów. Pierwsza sprawa, o której wiemy. Gdy zamówimy grę w przedsprzedaży, otrzymamy dostęp do sterowca Atomic. Ten sterowiec wygląda tak jak teraz i wiele osób się zastanawiało, czy to chodzi o edycję kolekcjonerską specjalną. Nie, o każdą edycję. Jeżeli zakupimy grę w przedsprzedaży, obojętnie jaka to będzie edycja, czy zwykła, czy kolekcjonerska, czy specjalna, otrzymamy dostęp do tego sterowca. Sterowiec był już widoczny na pierwszym trailerze GTA V i wiele osób sobie zadawało pytanie, czy będzie można tym sterowcem polatać, czy też nie. Odpowiedź jest prosta, będzie można polatać sterowcem. Mnie zastanawia natomiast jedna rzecz, pytanie, czy ten sterowiec, który widzieliśmy na trailerze, jest dokładnie tym samym sterowcem, bo być może mamy kilka sterowców w grze, tego nie wiemy tak naprawdę, bo nie mamy ujawnionej pełnej listy pojazdów, a ten po prostu będzie takim bajerem, jednym z wielu sterowców i ten po prostu będzie z przedsprzedaży. Jak będzie w rzeczywistości, pewnie dowiemy się po premierze gry. Przypominam, 17 września, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Dobrze, przejdźmy teraz do tego, co zawiera edycja specjalna. Edycja specjalna kosztuje 319 zł. W opisie będą widoczne linki bezpośrednio odsyłacze do możliwości zakupu tych edycji. Edycja specjalna zawiera steelboxa tak zwanego, czyli to jest specjalne metalowe pudełko, w którym będziemy mogli trzymać grę z unikalnym artworkiem. I oczywiście część mapy Los Santos i Blame Country. Jeżeli dobrze wymówiłem Blame Country, nie wiem dokładnie, jak to się czyta. Wydaje mi się, że tak to powinno być odczytywane, ale być może się mylę. To są rzeczy, które są fizyczne, które możemy dotknąć, które dotrzymujemy, ale oprócz tego dostajemy jeszcze oczywiście dodatkowo jakieś rzeczy dostępne w samej bezpośrednio grze, czyli tak zwaną zawartość cyfrową. Jest to wyzwanie dla samolotów kaskaderskich, więc podejrzewam, że to będzie coś na kształt szkoły latania w San Andreas. Tutaj mamy pokazany ten samolot kaskaderski. <clears throat> Wzmocnione zdolności specjalne. Czyli każdy z bohaterów, jak dobrze pamiętacie, jak ktoś z Was nie wie, to uświadamiam, każdy z bohaterów ma swoje unikalne zdolności i dzięki tej edycji specjalnej te zdolności będą się regenerowały 25% szybciej. Trzecia sprawa to są dodatkowe ubrania, tatuaże. Czyli oprócz tego, że dostaniemy jakieś dodatkowe unikalne tatuaże, ubrania, to będziemy również mieli, jak tutaj jest podane, specjalne upusty w kilku miejscach. Oprócz tego czwarta rzecz, która tutaj jest w zawartości cyfrowej, to jest broń specjalna. Czyli dostajemy, wchodząc do sklepu o Jezus, człowiek, Ammunition, będziemy mieli do wyboru pistolet, 50, strzelbę bezkolbową i młotek. W tym, że tak, ja te materiały, które tutaj widzicie, zaczerpnąłem z forum gta5.pl, naprawdę polecam. Zresztą w linku też tutaj w opisie umieszczę adres do tej strony.
I powiem tak, w angielskiej, nie wiem właśnie, czy to przetłumaczył ktoś z forum, czy to jest oficjalne tłumaczenie, w angielskiej wersji tego właśnie, tej zawartości, to był młot pneumatyczny i była też informacja, że te bronie będą dostępne całkowicie za darmo od razu po wejściu do sklepu. I teraz tak, moje odczucie co do tego. Jedyna rzecz dla mnie warta tutaj zastanowienia się nad tą wersją jest tylko wyzwanie dla samolotów kaskaderskich oraz dodatkowe ubrania i tatuaże, ponieważ te wzmocnione zdolności specjalne czy bronie specjalne to jest coś dla mnie na pograniczu kodów, tak? Jeżeli wpiszę kod, też będę miał jakieś bronie specjalne, będę szybciej się regenerował. Dla mnie to jest zbędny bajer, którego wolałbym nie używać i jeżeli się zdecyduję na edycję specjalną, mam nadzieję, że będzie można to i to po prostu wyłączyć. Co do dodatkowych ubrań i tatuaży. Mam nadzieję, że sama gra podstawowa w sobie będzie zawierała tyle ubrań i tyle tatuaży, że mi to spokojnie starczy. Dodatkowe, mam nadzieję, jeżeli kupię wersję specjalną, będą też bardzo fajne, ale jeżeli to ma wyglądać tak jak ta koszula Trevora, to ja naprawdę dziękuję, bo dla mnie to po prostu jest dość kiczowaty styl i strój. No, ja wiem, rozumiem, że Trevor jest osobą taką, która jest troszeczkę walnięta, ale ta koszula sama sobie mi się naprawdę w ogóle nie podoba. Dobrze, przejdźmy teraz do edycji kolekcjonerskiej, która będzie kosztowała 559 zł, to jest dużo, dużo więcej, około 150 zł więcej niż edycja specjalna. I w edycji kolekcjonerskiej oprócz tych rzeczy, które mieliśmy w edycji specjalnej, czyli Steelboxa, mamy i mapy, mamy również czapeczkę Los Santos wraz z torbą, która ma wygrawerowany, udało się, sukces! Wygrawerowany logo GTA 5. No i tak, wiele osób zastanawiało się, czy będzie Niko Bellic. Tutaj mamy fajny samochód, już się do tego odnoszę. Czyli to samo, co dokładnie co w poprzedniej wersji specjalnej, tym, że tutaj mamy dodatkowo jeszcze niestandardowe postacie do Grand Theft Auto Online. Zdobądź postacie z klasycznego Grand Theft Auto do wykorzystania w kreatorze postaci Grand Theft Auto Online, czyli podejrzewam, że będziemy po prostu grając w multiplayer będziemy mogli tak swoją postać zrobić, żeby przypominała któregoś z bohaterów z poprzednich części. Niko Bellic będzie prawdopodobnie dostępny. Zastanawiam się, jak będą wyglądały osoby, czy będą w ogóle osoby, które pojawiły się w GTA 3, Vice City, San Andreas, w tej generacji ogólnie GTA. Czy to one będą właśnie też dostępne w tej grze online, bo jeżeli tak, to bardzo jestem ciekaw, jak oni będą te postacie odwzorowane na obecnym silniku gry. No i tutaj mamy jeszcze dodatkową informację, że dodatkową rzecz oczywiście w tej edycji kolekcjonerskiej, że mamy pojazdy i garaż. Czyli od początku gry dostaniemy w grze nowy garaż z dostępnymi unikatowymi samochodami, pojazdami, przepraszam. Będzie to Hot Rod, Hot Knife 1930 roku oraz motocykl sportowy Carbon RS, który prawdopodobnie był chyba widziany na jednym ze screenów już.
Oprócz tego, że będziemy grali w grach przez sieć po prostu będziemy grali w GTA. Dostaniemy samochód elektryczny, nie wiem, nie mam pojęcia, jak to przeczytać, Kameleon, nie wiem, coś w tym stylu, tak? Powiem wam, że za tą cenę to jest mimo wszystko dla mnie troszeczkę przegięcie. Owszem, spojrzmy na ten samochód. On dla mnie naprawdę wygląda rewelacyjnie i mam cichą nadzieję i głęboko w to wierzę i pewnie tak będzie, że prędzej czy później ten samochód będzie do ściągnięcia w DLC, prawdopodobnie będzie można go później pobrać, ponieważ nie chcę płacić 559 zł za jedną rzecz, która mi się tu w tej edycji tak naprawdę podoba. No ta czapka jest dla mnie, to nie jest w ogóle mój styl, torba, no to torba. No a reszta to też mam nadzieję, że pewnie będzie kiedyś dostępne, żeby to ściągnąć. I z racji tego, że udostępniono mam właśnie te informacje, pokazano nam również fragment mapy. Tutaj cały czas korzystam z materiałów znalezionych na GTA V. Mamy fragment mapy. Ludzie po prostu to, co widzieli, posklejali i wyszło im coś takiego. Jest to Los Santos, część mapy Los Santos, część samej mapy gry. Wiele osób narzeka na wielkość tego miasta. Powiem wam szczerze tak, ja się nie wypowiem, ponieważ może to faktycznie wydaje się małe, ale tak naprawdę <laughs> jak będzie to wyglądało, dowiemy się po premierze gry. Moim zdaniem, zresztą zobaczcie, jak to tu wygląda. Tutaj mamy Liberty City z GTA 5, tutaj mamy część Los Santos, przypominam, bo nie wiadomo, czy jest cały Los Santos ujawniony z tym, co widzieliśmy, czy nie, z GTA 5. Tutaj mamy Liberty City po prostu przybliżone. Jest ono faktycznie większe od Los Santos, ale ta różnica nie jest taka kolosalna i umówmy się szczerze, zresztą Rockstar mówił, że Los Santos będzie pokroju Liberty City, a cała gra będzie dużo, dużo, cała mapa będzie dużo, dużo większa. Także jak to będzie wyglądało, myślę, że nie ma narzekać co na rozmiar tej mapy, ponieważ sądząc po screenach, które widzieliśmy po trailerach, to miasto naprawdę będzie duże. Może nie będzie ogromne, ale będzie duże i myślę, że będzie co zwiedzać. I przyjrzyjmy się też pokrótce tej mapie. Tutaj mamy prawdopodobnie jakieś góry, ponieważ sądząc po tych ścieżkach, które tutaj mamy takich okrągłych, tak się będzie wchodziło, wjeżdżało na szczyt. Tu mamy tor NASCAR, tu prawdopodobnie jakąś plażę czy morze, ciężko powiedzieć, bo tu no po prostu mamy tylko strzępek tych map, tu prawdopodobnie gdzieś będzie lotnisko. I tu jeszcze mamy taką rzecz. Ten plakat, który dostaniemy w edycji specjalnej bądź rozszerzonej, będzie mniej więcej tak duży, tak? Czyli mamy, może nie tak duży, ale mamy tylko tą część jego ujawnioną tak naprawdę. I czyli tu i tu będzie jeszcze dużo miejsca, więc prawdopodobnie dużo terenów do odkrywania, które nie są jeszcze nam pokazane, więc to może być naprawdę spory, spory teren.
No i w zasadzie z mojej strony to wszystko. Jeszcze też zapomniałem dodać, że ta mapa <clears throat> zawiera w sobie też dodatkowe informacje, tak? Czyli zawiera fajne punkty, które warto zobaczyć. Dokładny opis jest taki, że zostały na niej zaznaczone miejsca, gdzie można szybko zdobyć gotówkę, jak również inne ciekawe miejsca dla człowieka renesansu. No podejrzewam, że w zwykłej wersji gry GTA 5, jak zakupimy, dostaniemy po prostu jakąś małą książeczkę z mapą, standardowo jak to jest, gdy kupimy gry. Tutaj mamy mapę, która po prostu będzie zawierała jeszcze jakieś dodatkowe informacje. No w zasadzie z mojej strony to wszystko, więc piszcie, komentujcie, co sądzicie na temat tego. Pozdrawiam Was.